Siema, z Mafia Rolnik. Dzisiaj jest odcinek, w którym zrobimy sadzarkę do kartofli. No to tak, podstawa musi być następująca. Jeśli nie macie bloczku numer 6 po stronie górnej, no to musicie wykorzystać o czwóreczkę taką, jeszcze o taki. To tak, bierzemy sobie, tu kładziemy. Na to trzeba postawę zrobić oczywiście. Proszę bardzo. Cyk, piękny. Tu jeszcze. No mamy pierwszą postawę. Tu jest na tył, teraz boki. Oczywiście, jak już. I tak. No to zrobimy jeszcze przód jest, no to zaczep doczepimy. Proszę bardzo. Jest proste, musicie wyjąć felgę z koła, coś takiego mieć, coś takiego stworzyć. Jaki żeby się trzymało, to takie dokręcenie. O, jakby coś takiego. Bierzemy sobie na przykład taką czwóreczkę i możecie trójeczkę, jak chcecie. Chociaż to czwóreczki, bardziej trójeczki. Czwóreczka jedna może być. Bierzemy taki klocek i wsadzamy takie o łuki. Odcinek z około farmy niedługo. No, proszę bardzo. O. I oto nasza sadzareczka, proszę bardzo. Kartofli. No. Muszę wam jeszcze powiedzieć jedną informację. Sąsiad buduje sobie nową oborę. Będzie tam przemeblowywał coś jeszcze. Będzie burzył starą. Chlewa chyba będzie burzyć. Nie, może zostawi. Albo jak mu się zmieści, to na pewno. Ja to wszystko w swoim czasie. Dobra, następny projekt. Lecimy. To nie jest to coś żółte przy bronach, tylko przewracarka. Przetrząsarko zgrabiarka. Znaczy, nie, tylko przewracarka. Normalna pająk. Lecimy, dobra. Cyk. To tak. Podstawa oczywiście prosta.
Kurde, już zapomniałem, że to tak, o, na pewno było tak. I najpierw chyba trzeba... Najpierw to łączymy. Cyk. Cyk, proszę bardzo. Powstaje coś takiego jakby. Światło nie widać. Coś takiego musi powstać. I dobrze. Robimy zaczep. Cyk. D. Proszę bardzo. Dajemy to oczywiście. I teraz trzeba koło zrobić. A jak to zrobić? Bierzemy z takich kółek małych, o takie dwa. Tu jeszcze. Jeszcze tutaj dwa, proszę bardzo. I łączymy kółeczka. Jedno, tu drugie. No. Mamy przewracarkę. Tu jest taka stopka jakby. Proszę bardzo. No i to tyle. Na razie, dzięki, cześć i w ogóle pa.